Halo?
Halo, halo.
Nie słychać, teraz mnie słychać, wy coś powiedzcie.
A aloha.
Jeszcze raz.
R, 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 R.
Okej, będzie git.
Ale...
Nie wiedziałam, że to są lasery w ogóle.
A było zjeść tą bułkę.
O piwo! Lej piwo.
Czekajcie, bo mi zepsujecie.
Co się z nią robiło?
O, sorry.
Witam bardzo serdecznie w moim barze. Yy, mamy do polecenia absolutnie...
Woda, woda.
<laughs>
Do kibla mnie! Kurwa!
Kurwa mnie.
Jaki wkurwiony!
Przynajmniej wody się napiłem.
Ale mleko.
O, o, złom. Złom, złom, złom.
Czekaj.
Każdy ziom zbiera złom.
Zbieram złom.
Mam żabę.
A tu jest klepsydra jeszcze.
Żaba.
Tu jest klepsydra.
Tu jest klepsydra.
Sidło.
No kurwa!
Boże, ale cudo.
Ja latam, ja latam, ja latam. Tak, puścisz mnie? Cicho, idzie tu. Ty, gówno.
Nie, już?
Hmm. On nas dorwie.
Siedź kurwa cicho!
Chodź tu, kurwa, chodź tu.
Co to było?
Boi się, boi się.
Się tak wydarł?
Cicho.
Wyłącz to, kurwa.
Ciągnij mocniej, Wasker, rób to jak umiesz.
Ale to ty ciągniesz, ja
Proszę.
Masz.
pcham.
Nie, ty ciągniesz.
Dziękuję.
Ty ciągniesz.
O nie, dziecko się pojawiło.
Ciągnij. To nie, to nie brzmi tak, jak myślicie.
O kurwa.
Co to jest?
Jakie dziecko? Ej, zostaw mi to, kurwa!
No łapcie to dziecko i je jebnijcie!
Mam.
I uderzajcie nim!
Spokojnie, mam na niego moc.
Spalić się, spalić się.
Ej, spa... <laughs> Spal to dziecko!
Pal to dziecko!
O kurwa!
Kurwa!
Gdzie to dziecko?
O kurwa!
Spierdalamy.
Dobra. A, o, żygacz. Teraz go widzę.
Żygacz, ale nie może wejść pod... A dobra, obrzygał go. O nie. I po nim. No cóż.
Ej! Ty!
Co to było?
Ej, schowajmy się tu pod schodem.
Okej. Nie no, pizdy nie jesteśmy chyba. Albo jesteśmy.
Jesteśmy. O kurwa.
Suń dupę.
Jo.
<laughs> Idź tam. Idzie.
Daliście jajo, kurwa.
No
Siema.
Dajcie jajo.
Nie, on jest niewidzialny.
A, niewidzialny jest
A on stamtąd przyszedł, kurwa! Tam ty kurwa, by.
Już mam dosyć tego dziadka. O, diament. <laughs>
Jebał cię pies.
Tylko nie wchodź do środka, nikt.
A.
Siema.
Siema.
Co ty robisz?
Chicken!
Tam wejdę.
Oglądanie jak co chwilę coś białego i coś ciemnego mi wpada tutaj to... <laughs> No mówię, kurwa, debile, że na
Dobra, sklej kurwę! Sklej kurwę tam.
Żeby trafić w barierkę idealnie. Ja pierdolę.
Jestem, jestem.
No, dobrze.
No kurwa!
Co psujecie?
Rozpierdolę zaraz tę kostkę.
Złaź tej kostki, kurwa. Ja pierdolę, no. O, teraz musimy zrobić tak.
Majki, łap to.
Na my łap.
Co mam łapać?
Na my łap.
Trzymam.
Łap to kurwa.
Trzymam.
Kostkę. No dobrze. O kurwa. Dzięki, dziadek.
Stary, łysy.
No on całe pudło rozpierdoli. X D.
Ja jeszcze do dziadka.
Dlatego mnie strzela.
O!
A, bo ten został trafiony, kurwa.
O kurwa!
Jedna żabka.
Mm, trudno. To jest żabka.
O cholera. Jak tyś to zrobił?
Ja mu kurwa dam wiatra.
Za tobą jest!
Dobrze.
Okej.
Co tam niesiecie?
E, trochę druga. A kurwa! Nie!